Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jestem w Robloxie i dzisiaj, słuchajcie, kupimy sobie premium slota. Jakby nie wiem, jak to działa, y, czy to wybiera mi po prostu randomową działkę, czy to mi daje jakby y, miejsce, które mogę wybierać. To jest premium slot. Yy, chwila. Move your home. To any glowing, ta, any glowing, to chyba wszędzie, nie? Mhm. Dobra, no to róbmy tak. Mm, co to D J? Dobra. Mm, bierzemy sobie w tym miejscu właśnie buy now. I uwaga, i teraz co się dzieje? I teraz, i teraz co, co, co? Teraz ja nie mam już tego premium slota, to no. I teraz tak. Reset? I gdzie ja będę? A gdzie jest Roboneo? Co to jest? Okej, dobra. Wychodzimy. Y, I czemu jestem tu? Mm, chwila, może tu change house. Coś się stało. Nie wiem, co się stało, czat, nie? Skamowano mnie? A nie, bo tam już chyba jest, nie? Bo tam już ktoś ma. Nie chcę tego. Bo tam już ktoś ma wykupione. To, to y, widzimy się za chwilę, ja wejdę na prywatny serwer. Dobra, jestem już na prywatnym serwerze, więc wychodzimy sobie sprawdzić, czy jesteśmy koło Narsej. Jeśli nie jesteśmy, to to jest trochę powalone i to trzeba gdzieś zmienić sobie mm, tutaj, nie? Chyba że po prostu pod-, podejdziemy tam. Y, tam będzie trzeba podejść i sobie to zrobić jakoś. To jedziemy tam. No, prawdopodobnie tak, więc podchodzimy sobie tam i będzie trzeba zrobić sobie ten. Jak, jak tak to działa, to trochę słabo, ale no ok. I czy jak ja mam premium slota? Tak, no mogę wziąć. W sumie spoko, że sobie przenoszę, bo mogę sobie wszędzie przenieść domek, nie? Ej, nie, no to fajnie, bardzo spoko. Tutaj ten domek wygląda. Ale teraz, słuchajcie, idziemy jeszcze coś zrobić, więc zaraz wracam. Dobra, właśnie słuchajcie, tak sprawdzam i sprawdzam i zostało mocno przecenione, ale to bardzo mocno zostało przecenione. Yy, gdzie to jest? To zostało nawet mocno przecenione na sześćdziesiąt procent, ale to, y, tutaj, y, Luxury Car, to zobaczcie, zostało siedemdziesiąt pięć procent przecenione. Z tysiąc dwieście pięćdziesiąt robuxów kosztuje to tylko trzysta dziesięć robuxów. Y, mamy już ten hausik, y, To nazwijmy go mini... Dobra, nieważne. Paint color, to zróbmy sobie czarny. To mogę sobie? Nie, nie działa. Dobra, nieważne. Ale dobra, słuchajcie, no to chyba się opłaca kupić to, yy, bo no halo, no przeceny, mega przeceny, tak to bym... To trzysta kosztuje? Ale ja nie lubię tych karoc. Nie fajne one. No to słuchajcie, no to chyba kupujemy sobie yy, Milioner Mansion, nie? Chyba że kupimy sobie mm, tego Ice Cream Trucka i mógłbym tutaj sobie, patrzcie. W sensie nie, bo mm, ja już ten, mam takie coś do jeżdżenia, nie? Tylko w tym nie mogę sprzedawać. Szkoda trochę w sumie. Ale dobra, mm, słuchajcie, mam pomysł. Kupujemy sobie to. Gdzie ja to mam? E, kupujemy sobie e, Luxury to, e, Milionerę i uwaga, kupujemy. I dobra, i teraz mogę sobie ją założyć. I teraz gdzie ja mam? Y, ty chcesz spać. What? Jakie to jest wielkie! Wy to widzicie? Jakie to jest... Ej, nie gadajcie, że mogę sobie helikopter mieć. Helikopter. Dobra, uwaga, uwaga. Co się dzieje? Uuu! Wow, ale to jest wielkie! To jest totalnie gigantyczne. Tu co i tam jest w ogóle? Co ja zrobiłem? Ja nie mogę. Sala kinowa. Tu jest wyjście, zaraz sprawdzimy. Basen. Jeju, nie basen, tylko ten. Dobra, idziemy tu sprawdzić najpierw, bo to będzie pierwsze piętro, czyli tutaj się... Ja! Tu jest małe, ale ja nie mogę. Jakie to jest wielkie. Ja nie mogę. Dobra, wchodzimy wyżej. Dobra, tu trzeba iść długo. Dobra, co jest po lewej? Okej, taki normalny pokoik. No, taki normalny pokój, no nie, nie, nie zachwyca mnie jakoś, nie? Y, no nie, dobra, stąd wychodzimy. Nie, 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 nie. Muszę przemalować. Dla Haniksa zrobimy pokój. <gasps> Nie gadaj! Dobra, najpierw chcę sprawdzić. Tutaj sobie. Mm, co tutaj jest? Bo tutaj fajnie wyjście jest. Sprawdźmy sobie w sumie. Nie, spadłem. Dobra. Okej, wejdziemy se tak, parkurem. Albo wejdziemy se... What? Nie! Dobra, wejdziemy se łatwiej. S. Ale to jest to wyjście, nie? To jest to wyjście, bo na górę już nie ma wejścia. No dobra, yy, więc idziemy sobie tutaj skoczyć. Gdzie było to? Skocz, skaczemy, skaczemy. Mm, tu było w tym pokoju. Ten, ten pokój można było przerobić na taki basenowy. Skaczemy sobie, pyk. What, ale kozak. I tutaj niby y, można sobie przejść, nie?
Y, sprawdźmy to. Mam Stolersa? Mam. E, chodź tu do mnie. Okej, dobra. Jak ja cię ponad przeniosę i kliknę right. Aha, dobra. To tu można dodatkowy pokój sobie zrobić. A wyspa admińska. Można sobie dodatkowy pokój normalnie zrobić, a i to jest wielkie, czat. Ja nie mogę. Ej, dobra. Ja myślę, że na ten odcinek to by było wszystko. Albo słuchajcie, wiecie co? Jak Black Week, to Black Week. Kupujemy sobie to. Takich cen już nie będzie długo, więc czemu by nie kupić? I dobra, i co ja teraz tu mogę robić? Mogę sobie wejść do tyłu? Mogę, czy ja mogę? Halo, daj mi tu wejść. Co ty robisz? Zostaw mnie! Nie! Ała! Y, mogę sobie tutaj set price dolarsa macie. I mogę tutaj control. Y, I tu może play music. Uhuhuhu. Nie gadajcie! Ja mogę muzykę puszczać z tego. Ja nie mogę, ja mam to w tym. Ja nie mogę! Dobra, słuchajcie, ja myślę, że z tego odcinka to by był na tyle. Jeśli odcinek Wam się oczywiście spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby było więcej takich materiałów. I ogólnie myślę, że oglądaliście do końca. Jeśli oglądaliście do tego momentu, napiszcie Roboneo w komentarzu. I co? My widzimy się w następnym odcinku. Siema!